Witam i zapraszam na wiadomości z tygodnia. Diecezjalne Centrum Integracji Ukraińskiej w Tarnowie już otwarte. Placówka mieści się w budynku przy placu Kazimierza w Tarnowie. Poświęcenia placówki dokonał biskup Andrzej Jeż. Wcześniej pod przewodnictwem ordynariusza tarnowskiego została odprawiona msza święta w katedrze w intencji pokoju w tym kraju. W ramach działania centrum mają odbywać się m.in. lekcje języka polskiego, wystawy, prelekcje, warsztaty kulinarne, spotkania zarówno diaspory ukraińskiej mieszkającej w naszym mieście, jak i te, które mają pomóc w integracji naszych narodów. W Tarnowie po raz kolejny odbędzie się Dobrodzień, czyli Dzień Integracji Osób Sprawnych z osobami z niepełnosprawnością. Wydarzenie odbędzie się 25 czerwca w przestrzeni rynku, ulicy Piekarskiej, Galerii Aniołowo i kawiarni Lawenlowa. Jego misją jest to, by w jednym kręgu przyjaźni, dobroci, szacunku połączyć wszystkich uczestników.
Zapraszamy Państwa na płytę Rynku Głównego, ale również zapraszamy do śledzenia naszych mediów, żeby być co tydzień tutaj w Lawendowym, żeby spotkać się z muzyką, ze sztuką i z prawdziwą wrażliwością, która jest w każdym elemencie tego miejsca.
Zachęcam serdecznie. Ja tutaj bywam często. Cudownie się czuję wśród ludzi, wśród każdych ludzi i lgnę do tego miejsca. Nie wiem, to jest zawsze takie coś, że jak człowiek jest już troszkę starszy, to wyczuwa, że takie miejsca są ważne.
Jest go, piękny ma uśmiech Oskar, w ogóle śmieje się jak milion dolarów. Sylwia i Gosia, Gosia Samosia. Nie znam jeszcze wszystkich dziewczyn.
Organizatorzy zaplanowali szereg atrakcji oraz niespodzianek, na które już dzisiaj także i my serdecznie zapraszamy. Michał Skóraś, były piłkarz Bruk-Betu Termaliki Nieciecza, ostatnio występujący w barwach poznańskiego Lecha, został sprzedany do klubu Bruges. Belgowie wyłożyli za piłkarza Kolejarza aż 8 milionów euro i ewentualne późniejsze bonusy. Reprezentacyjny pomocnik związał się z nowym klubem czteroletnim kontraktem. 22 kwietnia w Domu Grodzkim w Wojniczu odbył się wernisaż wystawy fotograficznej pod tytułem Nowe, autorstwa członków kursu organizowanego przez Pracownię Fotografii oraz Gminny Ośrodek Kultury w Wojniczu. To ekspozycja zdjęć pełnych pasji oraz emocji, które przyciągają, intrygują, a także poruszają zmysły. Jest to różnorodne spojrzenie na świat ukazane okiem 15 osób.
Mamy przyjemność organizować wystawę, która kończy nasz półtoraroczny kurs nowych uczestników pracowni fotograficznej tutaj w Gminnym Ośrodku Kultury w Wojniczu. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że akurat uczestnicy wybrali nas.
Kurs był zorganizowany przez Gminny Ośrodek Kultury w Wojniczu. I ta wystawa jest jakby pokłosiem i efektem tegoż kursu. Uczestnicy, którzy ukończyli kurs, dzisiaj zaprezentują swoje prace, otrzymają dyplomy ukończenia tego kursu i mam nadzieję, że będzie to jakaś forma uczty estetycznej, bo to ich pierwsza wystawa, a w mojej ocenie bardzo dobra.
Sporo się działo, sporo wiedzy uzyskaliśmy, sporo ciekawostek, nieoczywistych informacji tak samo, które nas zaskoczyły. No, bardzo się cieszymy z tego kursu, jesteśmy zadowoleni.
Deszcz nagród dla trenera Stanisława Majorka. Wśród nich tytuł honorowego obywatela Tarnowa i Krzyż Małopolski. Legendarny trener piłki ręcznej Stanisław Majorek otrzyma tytuł honorowego obywatela Tarnowa. Decyzję w tej kwestii jednogłośnie podjęli radni podczas czwartkowej sesji Rady Miasta.
Jednogłośnie nawet wstaliśmy i pogratulowaliśmy panu Majorkowi symbolicznie bijąc brawa. Rzeczywiście pan Majorek zasłużył po wielu latach jako jedyny przedstawiciel tarnowskiego sportu zdobył brązowy medal na Igrzyskach Olimpijskich w piłce ręcznej, także zasłużony zdecydowanie, należy mu się ta nagroda. Lepiej późno niż wcale.
Uroczystości jego wręczenia odbędą się w sali lustrzanej 5 maja o godzinie 15. Po podjęciu uchwały prezydent Tarnowa Roman Ciepiela zaprosił wszystkich na pecz PGNiG Superligi Piłki Ręcznej Unia Tarnów Barlinek Industria Kielce, który odbędzie się także 5 maja, ale o godzinie 18:30 w arenie Jaskółka Tarnów. Dodajmy, że Stanisław Majorek będzie 14. honorowym obywatelem w dziejach miasta. Kampania wyborcza zaczyna się rozkręcać. Jednym z wiadomych znaków tego, że za około pół roku pójdziemy do urn, jest wzmożona aktywność polityków, także tych z górnej półki. Poszczególne regiony objeżdżają już liderzy Prawa i Sprawiedliwości oraz Koalicji Obywatelskiej. Gruszek w popiele nie zasypia też Nowa Lewica i to właśnie jej przedstawicieli gościliśmy w naszym mieście.
Jeździmy też po to, żeby dowiedzieć się od Państwa i takie to będzie to dzisiejsze spotkanie, aby dowiedzieć się o problemach w danej miejscowości, aby też usłyszeć od Państwa, co powinniśmy zrobić, żeby wygrać te wybory i tak dalej, i tak dalej.
Aktualnie okręg tarnowski nie ma w parlamencie żadnego przedstawiciela z lewej strony sceny politycznej. Ostatnimi posłami ziemi tarnowskiej z lewicy byli posłowie Krzysztof Janik i Andrzej Skrzyński oraz senator Mieczysław Mietła.
Było to w kadencji 1998-2002. Gmina Szczucin jako lider projektu partnerskiego realizowanego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego wdraża projekt pod nazwą Kompleksowe unieszkodliwienie wyrobów azbestowych w gminach subregionu tarnowskiego. Dofinansowanie zostało pozyskane z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Projekt obejmuje demontaż, odbiór i wywóz odpadów azbestowych z budynków zlokalizowanych na terenie gmin partnerskich Bolesław, Bożęcin, Ciężkowice, Dębno, Dąbrowa Tarnowska, Lisia Góra, Mędrzechów, Olesno, Radgoszcz, Radłów i Szczucin, a także Zakliczyn oraz Żabno. Gminy realizujące projekt przyczyniają się tym samym do oczyszczania terenu gmin ze szkodliwych substancji azbestowych, dzięki czemu ograniczone zostaną negatywne skutki oddziałujące na zdrowie człowieka oraz środowisko naturalne. W drugim ELO w Tarnowie odbył się Dzień Otwarty. W piątek, 21 kwietnia, odwiedzający mogli zapoznać się z ofertą szkoły, uzyskać informacje na temat liceum, porozmawiać z dyrekcją, uczniami i nauczycielami, którzy zachęcali ósmoklasistów do wybrania akurat tej placówki.
Jeśli aktualnie skończyłeś szkołę podstawową,
Nie wiesz, jaką szkołę wybrać?
Wybrałam drugie i nie żałuję.
pytanie dlaczego?
To proste.
Cóż, mamy bardzo szeroką ofertę właściwie zajęć pozalekcyjnych, jak i bardzo wykwalifikowaną kadrę.
Jest naprawdę bardzo ciekawie, interesująco i nie uczymy się takich suchych faktów, tylko faktycznie zdobywamy tą wiedzę i dociekamy.
Możesz liczyć na pomoc pedagogów, nauczycieli oraz twoich przyszłych kolegów.
W swoim imieniu, w imieniu nauczycieli i uczniów drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Hetmana Jana Tarnowskiego zapraszam Was serdecznie do naszej szkoły. Przyjdźcie, a na pewno zostaniecie z nami na 4 lata. Mamy przygotowaną dla Was świetną ofertę na przyszły rok szkolny, zatem do zobaczenia 1 września.
Dni otwarte już na stałe wpisały się w kalendarz szkolnych wydarzeń. Przed nami długi weekend, a teraz rozkład jazdy na trzydniowe świętowanie patriotyczne. Magistrat rozdał już flagi na samochody. Świętowanie rozpoczynamy 1 maja.
Dzisiaj, kiedy świat jest tak mocno niezrównoważony, kiedy jest wojna, są znamiona chaosu, warto odwoływać się do takich prób naprawy Rzeczpospolitej. Myślę, że 3 maja uroczystości pod grobem Nieznanego Żołnierza, a potem koncert w amfiteatrze przypomni nam o tych chwalebnych, co by jednak nie powiedzieć, aktach naszej historii.
A przed mszą za ojczyznę w Parku Strzeleckim koncert bratanków Węgrów, przyjeżdża jakaś orkiestra dęta, z tego co czytałem.
Mam nadzieję, że będzie dobra pogoda i przed południem chcą zagrać i dać koncert przed mauzoleum Bema, więc to może być też
I potem do katedry na mszę za ojczyznę.
Nie związany z konstytucją, ale związany z naszym świętem.
Ale Polak, Węgier, dwa bratanki. Jakieś
Swoje obchody organizuje także Tarnowska Lewica. Będą one związane z uroczystym złożeniem kwiatów pod tablicą poległych robotników.
Serdecznie Państwa wszystkich zapraszam na obchody 1 maja, Święta Pracy. Odbędą się one oczywiście 1 maja o godzinie 11:30 na ulicy Goldhammera koło tablicy upamiętniającej poległych robotników. Chciałbym, żeby to święto było potraktowane jako święto pracy, nie święto polityczne, nie święto partyjne. Dlatego wszystkich bardzo chętnie zapraszamy. Zaprosiliśmy władze miejskie, mam nadzieję, że będą, myślę, że tak. Także potraktujmy to jako coś, co nas może połączyć, a nie coś, co nas...
Tak.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Po więcej zapraszamy na naszą nową stronę internetową. Przypominamy także o możliwości oglądania nas w telewizji kablowej. A ja już dziękuję Państwu za uwagę, życzę słonecznego i spokojnego, długiego majowego weekendu.